G cztery. I to nie jest popularny ruch. Natomiast szachowy mentor bardzo szybko zdecydował się to zbić. No i tutaj chodzi
A co innego miałem zrobić, drogi Jaskule? No co innego miałem zrobić? Przecież to jest jedyny dobry ruch w pozycji. Rywal mi atakuje skoczkiem i gońcem piona F dwa. Więc jakie mam opcje? Chciałbym zagrać D cztery, by przesłonić gońca, podstawiam piona, goniec bije D cztery. Zagram goniec E trzy z tą samą ideą, rywal po prostu mi tutaj dwukrotnie zbije na polu E trzy. Zrobię roszadę, to rywal zagra hetman H cztery, grożąc matem na H dwa i trzykrotnym atakiem na punkt F dwa. Więc bicie skoczka to jest jedyny normalny ruch w pozycji. Ponadto, jakby jakiś prostak na tą pozycję spojrzał, to by zobaczył, że dwukrotnie atakuje skoczka, a goniec broni raz, więc można byłoby pomyśleć, że wygrywam figurę. Jakiś prostach, prostach, no.
Zanurza w pionach i skoczkach świat. Widownia go ogląda, czasem Beword go wprawia w gniew.
Co?
Gniew. Szachowy mentor wciąż gra, zawsze gotowy na ruch. Widownia śledzi każdy krok, Aleksander to prawdziwy duch. Wieczory mijają wolno, król i królowa w tańcu poranna.
A, dobra. Znaczy ja to znam.
Aleksander.